Sny od wieków fascynują ludzi i stanowią tajemniczy kanał komunikacji z podświadomością. Wiele kultur, filozofii oraz teorii psychologicznych traktuje sny jako ważne narzędzie do zrozumienia siebie i swojego życia. Interpretacja snów może być osobistym doświadczeniem, ale istnieje wiele symboli, które mają uniwersalne znaczenie. Sny często odzwierciedlają nasze emocje, pragnienia, lęki i konflikty wewnętrzne. Czasem pomagają przetworzyć nieprzepracowane doświadczenia, a innym razem odsłaniają ukryte aspekty naszej psychiki. Ważne jest, by pamiętać, że nie każdy element w śnie ma jednoznaczne znaczenie, kontekst oraz nasze własne uczucia związane ze snem są kluczowe w jego interpretacji. Dom często symbolizuje naszą psychikę lub emocjonalne życie. Poszczególne pokoje mogą odnosić się do różnych części osobowości. Na przykład strych lub piwnica mogą symbolizować ukryte aspekty siebie, nieświadome pragnienia lub przeszłość. Woda jest symbolem emocji, uczuć i nieświadomości. Czysta woda może oznaczać spokój i harmonię, podczas gdy brudna woda wskazuje na tłumione uczucia lub emocjonalny chaos. Jezioro może wskazywać na głębsze, bardziej stonowane uczucia. Szerokie, spokojne jezioro to symbol równowagi, natomiast burzliwe wyraz emocjonalnego zamieszania. Nieznane osoby mogą symbolizować nieodkryte aspekty siebie. Każda postać we śnie to część twojej psychiki, często reprezentująca twoje cechy, które masz do przemyślenia. Przyjaciele, rodzina często odzwierciedlają twoje relacje z tymi osobami w rzeczywistości, a także twoje przeżycia związane z nimi. Konflikty z bliskimi we śnie mogą wskazywać na nierozwiązane problemy w rzeczywistości. Zwierzęta często symbolizują instynkty, pasję, siłę lub strach. Na przykład wilk może reprezentować dziką, nieokiełznaną część siebie, podczas gdy kot może symbolizować intuicję i niezależność. Latanie, marzenie o lataniu jest jednym z najbardziej popularnych symboli. Może oznaczać wolność, ucieczkę od problemów lub po prostu pragnienie oderwania się od rzeczywistości. Jeśli jednak sen o lataniu wiąże się z uczuciem lęku, może to oznaczać obawy przed utratą kontroli lub przed nieznanym. Upadek. Upadek to jeden z najczęstszych motywów we śnie. Może oznaczać poczucie utraty kontroli, lęk przed porażką lub zmartwienia związane z sytuacjami życiowymi. W zależności od emocji w śnie, może to także sugerować obawę przed upadkiem w sensie osobistym, zawodowym lub emocjonalnym. Sen o byciu ściganym może wskazywać na unikanie konfrontacji, lęki lub trudności, których staramy się uniknąć. Może także oznaczać potrzebę stawienia czoła problemom, które ciągle nas prześladują.